Siema, tutaj Piżmak, a to jest pierwszy odcinek z gry Battle Monkeys, ze mną jest...
Sanchez kropka P L, ten złota.
No, ten złota. No i to już jest drugie podejście do tego, bo mi się po prostu program do nagrywania wyłączył w czasie nagrywania. Nie? To było dobre. Ale nie przedłużając, to jest po prostu wstępniak do...
No.
No, ty murzynie. Riposta. Dobra. To jest wstęp do gry...
Łoch.
Znaczy nie wiem, czy może być jakaś seria z tego, bo ja wiem. Jak się wam spodoba, to będzie seria, jak nie, to nie. Wpiszcie w komentarzach i będę czekał coś.
Lajkujcie.
Co mówisz?
O ty. Żeby ci lajkowali, jeśli chcą taką serię.
E, bo nie... A, jak będą lajkować, to... Pa, nie twój kanał, nie twój kanał, a już żydzisz lajki.
Kurno, co to było?
A ty. Paj, dostaniesz. <laughs> Tak szybko, jako pierwszy odpad.
Nie. No te dudy walnęły z pioruna, teraz jeszcze poprawił dudy z shotguna.
Wiesz co, ja chyba też zginę od tego zatrucia. No nie wierzę.
Hmm. Też nie wierzę. Będziemy patrzeć, jak się komputer... O!
Dobra, play again. I to jeszcze szybko, bo żeby jak coś miejsca starczyło na nagrywanie. To ty wejdź, czekam już. Dobra, start. I teraz nam wylosowało dudy. Aha, zapomniałem powiedzieć, że te dudy to jest po prostu komputer, nie? Że bo my sobie włączyliśmy taką sesję na dwóch. A tak to w tej grze można sobie normalnie zagrać we czterech, jak tam to padli, nie? Są różne tutaj jeszcze małpy, czy jak to woli. Po.
O, shotguna. O, pójdzie, bomb. O, tak nie.
<laughs> A mówiłem. Dobra.
Ale pójdą shotguny zaraz.
No. Yep. <laughs> Była moc.
Ja jeszcze popra- ja jeszcze poprawię, patrz.
Była moc. Ale nie we mnie. O ty. Jeszcze jeden shotgun, jak coś.
Ten piorun jest przede mną. To, to oni pójdą na strzał.
Ej. O nie.
No nie, nie pójdą na strzał.
Ha. Prosto w serce. No co? No nie wierzę.
Po, i po tobie, patrz.
No. O!
Ale jestem dobry. Double kill.
Tylko fuksiarz.
Achievement. Yy.
Nie wierzę w to. Dwa razy potem na dwu- dwóch rundach. To jest chamstwo.
Hej, hej, hej.
Hej, kup se, kup se klej. I tak dalej.
No nie, no i przegram. Mi walnie z meteoryta.
Nie, nie przegrasz. Albo przegrałeś. Bot cię pokonał, lamus. Dobra, no to teraz, skoro jest...
Gdyby nie to otrucie.
Czekaj, by to powiedzieć? Skoro mamy już menu, no to ja teraz wychodzę. Ładowanie, ładowanie. A to jest moja małpa, czyli ta brzydka kapucynka. No i ja się żegnam. Czekaj, ty też się pożegnaj jako pierwszy, dawaj.
Żegnam was wszystkich serdecznie. Serdeczna tarcza. Jak to rojo.
No, to cześć. Hej.